Cześć kochani, witam wszystkich cieplutko, serdecznie, pozytywnie na kolejnym filmiku na kanale Monami. Jak wskazuje tytuł dzisiejszego filmiku, jest to Denko. Kilka osób już jakby wspominało mi w komentarzach, że fajnie by było, jakbym taki filmik dla Was nakręciła, więc stwierdziłam, że czemu nie. Jednak moje denko będzie takie troszeczkę zmodyfikowane, ponieważ stwierdziłam, że nie będę opowiadać tylko i wyłącznie o kosmetykach, bo tych kosmetyków nie zużywam aż tak dużo, jak co po niektóre dziewczyny, gdzie tych kosmetyków otrzymują bardzo dużo od firm, z którymi mają współpracę. Więc ja przyznaję się szczerze, nie mam tych kosmetyków aż tak dużo, żeby w ciągu miesiąca po prostu mieć tego całą reklamówę. Więc pomyślałam sobie, że moje denko będzie troszeczkę zmodyfikowane, ponieważ jestem gospodynią domową również, prócz tego, że pracuję zawodowo, wiadomo, zajmuję się również domem. Sporo kosmetyków, nazwijmy to, czy środków chemicznych do pielęgnacji domu zużywa się właśnie w trakcie życia, funkcjonowania, no, w normalnym funkcjonowaniu domu, więc słuchajcie, pomyślałam sobie właśnie, że na moim denku nie będą tylko te rzeczy kosmetyczne, które jakby na bieżąco użytkuję, testuję, zużywam, ale również myślę, że chciałabym wyjść również naprzeciw innym paniom. Jak wiecie, u mnie jest sporo inspiracyjnych rzeczy, gdzieś tam motywacyjnych, ale chciałabym właśnie też mówić o tym, co się u mnie sprawdza, co się nie sprawdza. Też właśnie panie się do mnie zwracały, Monia, czym czyścisz meble i tak dalej, więc pomyślałam, że dlaczego również i o tym nie mówić właśnie na takim denku, co zużywam, co się właśnie u mnie sprawdziło, co niekoniecznie. Wiadomo, u każdego co innego jest wspaniałego i tak dalej, ale jeżeli ja mogłabym komuś w czymś pomóc, to dlaczego nie? Więc tyle tytułem wstępu. Przechodzimy, kochani, tutaj będę troszeczkę opowiadać. Mam tu kilka produktów, mam nadzieję, że ten filmik nie wyjdzie jakoś bardzo, bardzo długi, no ale zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Więc tak, słuchajcie, nie wiem, bo kto mnie już od jakiegoś czasu ogląda, to ja na którymś Na którymś holu zakupowym z Pepco, tam właśnie się chwaliłam z zakupu takiej olbrzymiej świeczki i ona była przeceniona na 10 zł. Ja dlatego właśnie się zdecydowałam, żeby ją wziąć, bo ona no olbrzymia. Czytałam gdzieś właśnie, już nie pamiętam u kogo, że narzekały panie, że się nie wypala ta świeca. Znaczy niekoniecznie ta, tylko ogólnie świece z Pepco. No słuchajcie, u mnie tak się wypaliła. Więc myślę, że chyba nie najgorzej, bo miałam świeczki z Ikei kiedyś i powiem Wam, środek się wypalał, a cała reszta tu zostawała, więc myślę, że jak na taką olbrzymią świeczkę to, co tutaj w środku pozostało, myślę, nie jest jakby wynikiem najgorszym. Także myślę, że będę w dalszym ciągu świeczki z Pepco kupować, bo dość fajnie się ta świeca wypaliła. Ja myślę, że sobie zostawię ten pojemniczek szklany i coś tu wymyślę na niego, coś tu dla niego zorganizuję, żeby nie wyrzucać, bo myślę, że takie rzeczy spokojnie, spokojnie się przydadzą, więc ja go wymoczę, namoczę, wyszoruję i myślę, że będzie fajnym takim szklanym pojemniczkiem. Kolejną rzeczą, słuchajcie, będzie to kremik z firmy Evry, nie wiem jak to tak, to jest jakaś francuska chyba. Słuchajcie, no to powiem Wam, to jest serum regenerujące do rąk. Ono ma taką, nie wiem czy tu jeszcze coś wygniotę, chyba nie. Coś takiego, wiecie, to jest ta konsystencja taka coś jak wazelina. Pachnie tak sobie. Szczerze powiedziawszy, to było niby skoncentrowana formuła do bardzo suchej i niezniszczonej skóry na dłoniach i jakby w składzie ma olejek arganowy, masło karite jakieś i oczywiście nie zawiera parabenów, barwników, olejów mineralnych. Generalnie niby skład ma dobry, ale powiem Wam szczerze, nie powalił mnie ten krem. Nie byłam nim zachwycona. Ja ogólnie w biurze, wiecie, dużo kremuję ręce ze względu na to, że jednak od tego papieru mocno te ręce się wysuszają. My mamy też w biurze bardzo ciepło, więc używamy kremów do rąk, ale ten, słuchajcie, no nie powalił mnie i ja na pewno do niego nie wrócę. Ma on taką nie za ciekawą konsystencję, ja miałam wrażenie, że później tłuszczę te papiery, więc nie, zużyłam go owszem, ale drugi raz na pewno tego kremu, słuchajcie, nie kupię.
Teraz chciałabym Wam pokazać olejek bergamotkowy, tak się chyba nazywa. Ten olejek, słuchajcie, ja używałam do tego czajniczka, czyli nie wiem, no różnie to na to mówią, gdzie się wkłada tea lighta i na górę nalewa się wodę i tam właśnie dolewamy sobie właśnie jakichś olejków eterycznych. Bardzo, bardzo fajnie ten olejek pachnie. Ja kupiłam go na Allegro za grosze, nie pamiętam, gdzieś chyba niecałe 2 zł to kosztowało. Jak skończę jeszcze jakieś tam kolejne, na pewno sobie zamówię, żeby nie zamawiać jednego, to zamówię sobie na pewno jeszcze znowu gdzieś ze 2, 3, tylko różne rodzaje. Także fajne. I jeszcze to już nie mam właśnie buteleczki z niego, bo wyrzuciłam. Jeszcze jest świetny o zapachu zielonej herbaty. Przepiękny, naprawdę bardzo polecam. Polecam serdecznie. Kolejną rzeczą, słuchajcie, to zużyłam taką próbkę, próbeczkę dostałam w Hebe, Face Boom i to jest hydrokrem na dzień i na noc, nawilżający, kojący olejek z róży i awokado. I on ogólnie ma chyba za zadanie matowić, bo gdzieś to wyczytałam. W każdym bądź razie zużyłam tą próbeczkę, słuchajcie, i jestem naprawdę mega zaskoczona i na pewno kupię kremik z tej firmy. Jestem ciekawa i będę testować, także na pewno u mnie na kanale pojawi się ta pozycja, bo mnie bardzo właśnie pozytywnie ta próbeczka zachwyciła. Kolejną, słuchajcie, rzeczą jest to z Biolove Natural taki krem, balsam czy masło do ciała. Bardzo te zapachy, słuchajcie, te zapachy powalają, jeśli chodzi o tą markę Biolove. Ja to kupiłam na Kontigo. Ja tam chyba w którymś filmiku, nie chyba, na pewno, z zakupów właśnie z holu zakupowego z Kontigo opowiadałam o tym balsamie. I jest to masło do ciała o smaku, o zapachu borówkowym. Ma sprawiać, że skóra staje się miękka, gładka oraz poprawia jej elastyczność. Słuchajcie, widzę, że niektóre dziewczyny są mega tym zachwycone. Mnie powala cena tego, bo ja wiem, że pokazywałam tam właśnie, porównywałam cenę czerwonego Garniera, który uwielbiam i tych butelek już po prostu zużyłam no dużo.
I jakby to jest numer jeden od kilku lat u mnie, natomiast to kupiłam z czystej ciekawości. Zaszokowała mnie gramatura, bo tu jest tylko 150 gram i on kosztował coś blisko 20, około 20 zł, więc no sorry, ale nie, nie. Za to, że ja myślę, że cena nie jest po prostu samego jakby zapachu nie jest warta, tym bardziej, że na skórze u mnie, jeśli chodzi u mnie, to czerwony garnisz, słuchajcie, wchłania się bardzo szybko, natomiast to masło zostawia taki film tak zwany. Fajnie nawilżanie, powiem, że nie, ale zostawia ten film i nie każdemu to odpowiada. To jest pierwszy minus, a drugi cena. Zdecydowanie za cenę minus, także nie, ze względu właśnie na to nie kupię już tego produktu, nie wrócę do niego. Kolejną rzeczą to słuchajcie, teraz coś z chemicznych rzeczy. Spray cleaner, ja ten produkt kupiłam, to jest spray do szyb. On jest takiego zielonkawego, takiego morskiego, ma taki morski kolor. To jest szwedzki produkt, jego można zakupić w Julii. Oni tam mają jeszcze na pewno jakiś tam do kuchni, do łazienki. Ja generalnie sprawdziłam ten i on się u mnie, słuchajcie, mega sprawdził. Jeżeli ktoś, jego jest tu nawet dość sporo, bo tu jest 750 ml. Bardzo fajna pompka, nie psuje się. Jeszcze zużyłam już tych produktów kilka butelek z tej serii i powiem Wam, szyby są naprawdę lśniące, ładnie umyte. Nie ma właśnie jakiś tam smug, nie zostawia ten płyn. I tylko, że tam on kosztuje gdzieś koło, chyba coś koło 9 zł, a moim odkryciem teraz, słuchajcie, są płyny do szyb z Action, a cena jest ich 5,55, więc wybierając między ten z Actiona a tym, zdecydowanie wolę Actiona, aczkolwiek jeżeli nie będę miała, będę jakby pod ręką miała to do kupienia, na pewno do tego wrócę, bo jest wdzięczny ten płyn i tak jak wspomniałam, super błyszczą po nim szyby. Kolejną rzeczą, słuchajcie, jest to z Bielendy fluid mineralno-rozświetlający z tą słynną <laughs> truskaweczką. Jego tu jest 30 gram. <clears throat> Jest to bardzo fajne, to jest sok rozświetlający z sokiem z truskawki. Ja, słuchajcie, już zużywam, nie wiem, drugie albo trzecie opakowanie. Zakochałam się w tym produkcie. Jest genialny.
Bardzo fajnie kryje, aczkolwiek nie jest to taka, wiecie, ciężka, jak to powiedzieć, taka ciężka masa, ciężki podkład. Nie, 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 to jest coś lekkiego, daje taką naturalny kolor, bardzo fajnie tak odświeża. Jeżeli właśnie coś jeszcze rozświetlającego pod ten fluid damy, ślicznie się to razem komponuje, więc ja zresztą jestem dzisiaj również tym podkładem wymalowana, więc genialny, lekki, w bardzo fajnej cenie i będę na pewno do niego wracać. To jest mój ulubieniec w tej chwili, więc i numerek 03, ja używam 03, więc genialny, genialny, polecam wszystkim, jeżeli ktoś jeszcze nie próbował, naprawdę super i będę do niego na pewno wracać. Zresztą używam już, tak jak mówię, chyba trzecie opakowanie. Kolejną rzeczą, słuchajcie, jeśli chodzi o kosmetyki, jest to pasta do zębów wybielająca z Dabura. Jest to czarna pasta, słuchajcie. Ja już chyba, nie wiem, chyba czwarte opakowanie zużywamy. Ma taki delikatny, może no nie taki całkiem, ale ma z takich delikatniejszych posmaków właśnie mięty, nie jest ostrą pastą, ale genialnie wybiela zęby. Słuchajcie, ja testowałam i Elmexy, i różne inne i taki efekt jak był po tej paście, to po żadnej innej. Naprawdę. Genialne. Ja jeszcze jest z tej serii, wiem, że jest jeszcze goździkowa, jest jeszcze z czymś tam jest. Wiem, że chyba trzy rodzaje tej pasty. Ja akurat miałam goździkową, bardzo fajnie odświeża usta od wewnątrz, także super. Ale generalnie ta się bardzo świetnie u nas przyjęła, polecam gorąco na Allegro. Ja zawsze na Allegro kupuję te pasty, więc w bardzo fajnych cenach, ona chyba gdzieś koło 10-12 zł coś takiego kosztuje, więc nie jest jakoś dużo droższa niż pasta na przykład z Elmexu, bo ja tych Colgate'ów i tak dalej to jakoś tak, wiecie, używałam kiedyś, kiedyś, ale jak trafiłam na tą, to jest naprawdę boska. Kolejną, słuchajcie, rzeczą jest to siarczan magnezu, jest to taka sól do kąpieli, bo to różnie ludzie właśnie, ja ze względu na to, że nie mam wanny, to używam w momencie, jak sobie moczę nóżki, żeby sobie tam je, wiecie, zrobić, to dosypuję właśnie tego magnezu i generalnie bardzo fajnie się właśnie przez skórę magnez wchłania. Jest to taka naturalna terapia, więc jeżeli ktoś ma niedobory magnezu, to jak najbardziej, słuchajcie, polecam. Bardzo fajna sprawa, on jest bezzapachowy, On jest coś takiego jak taka grubsza sól i wsypuje się po prostu do kąpieli, czy tak jak ja wspomniałam, do miseczki w momencie jak moczymy sobie nóżki, pielęgnujemy je tam. Ja to kupiłam również na Allegro, tu jest tego aż kilogram, więc starczy na bardzo długo. Wiecie, nie pamiętam, ile to kosztowało, ale ogólnie te wszystkie magnezy, sole i tak dalej nie są drogie, więc na Allegro spokojnie można, słuchajcie, znaleźć to. I jeżeli ktoś właśnie ma niedobory magnezu, jak najbardziej polecam, bo jest to nawet zdrowsze niż łykanie tabletek, bo wchłania się to po prostu przez całe ciało, przez całą skórę, jeżeli stosujemy to do kąpieli, a przez nogi też jak najbardziej, bo jak wiemy, stopy są bardzo wrażliwym mimo wszystko organem w naszym organizmie i tam też są receptory, które powodują wchłanianie tych minerałów. Kolejną, słuchajcie, ciekawą próbką, jaką przetestowałam, jest to taki kremik, który również otrzymałam chyba w Hebe albo w Contigo, już nie pamiętam dokładnie. Jest to Cloche Anti-Wrinkle. To jest krem na dzień z jojobą i jakimś olejkiem, z olejkiem Flame, coś takiego. W każdym bądź razie też mnie zachwycił, ale jakoś, no nie wiem, chyba nie zaglądałam za nim jeszcze, także jestem ciekawa tego kremiku, bo on bardzo jest, ma taką ciekawą konsystencję, jest tłustawy, bardzo fajnie odżywia i skórę i nadaje takiego, wiecie, takiej trochę sprężystości. Więc jestem ciekawa, będę szukać na internecie, zużyłam i jestem tą próbką zachwycona. Także będę właśnie testować również i ten kremik. Jeśli chodzi o kolejną rzecz, to już Wam mówię. Jest to z Yope, odżywka do włosów. Tu <laughs> nawet jeszcze jakaś cena 27,99. Ja nawet nie wiem, gdzie to kupowałam. Czy to kupowałam w Rossmannie, czy w Lidlu. Jest, jak wiecie, jest to seria naturalnych kosmetyków do włosów i nie tylko, bo wiem, że tam są jeszcze do kąpieli, jakieś żele i tak dalej. I to jest, słuchajcie, ta odżywka bardzo nawilża włosy i nadaje takiej sprężystości. Czy do niej wrócę? Niekoniecznie, bo cena jest jaka jest. Efekt taki, no, ale żeby szału po niej jakby nie było, ja jakoś tak, nie wiem, dziewczyny się zachwycają bardzo tą marką, a u mnie to jakoś tak Niekoniecznie. Testuję teraz inną odżywkę, więc myślę, że tamta chyba jest jednak odrobinę lepsza. Kolejnym kremem do rąk, słuchajcie, jest to <laughs> taki czerwony kremik kupiony w Rossmannie. Słuchajcie, nie kupujcie go. Jest dramat. Nie dość, że nie nawilża, śmierdzi potwornie. Myśmy go dosłownie użyli chyba, no nie wiem, ze 3 razy i nie da się tego używać. Po prostu jeden wielki smród. No ani, no nie spełnia. To szkoda w ogóle poświęcać tutaj czasu temu kremowi. Niby to ma jakoś tam, wiecie, wspomagać i tak dalej, nadawać, aha, z gliceryną, nadawać tam miękkości, elastyczności i tak dalej. Nie. Totalnie nie, totalny niewypał, totalne dziadostwo. Nie kupujcie, dramat, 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 jeszcze raz dramat, katastrofa. Także to chyba w ogóle ogólnie pójdzie do śmieci, choć ja, wiecie, staram się zużywać kosmetyki, to jednak ten produkt pójdzie chyba do śmieci, bo tego po prostu się nie da zużyć, po prostu się nie da. Następną rzeczą, i to już jest ostatnia rzecz, jeśli chodzi o chemiczne sprawy, jest to Melgio. Jest to środek włoskiej firmy, on to jest taki odtłuszczacz. To podobno panowie zużywają właśnie do czyszczenia różnych rzeczy związanych właśnie, żeby coś odtłuścić. No u mnie na szczęście ja to zużywałam, także bardzo fajny produkt, słuchajcie, czy do jakichś plam, odtłuszczenia właśnie jakichś plam i innych spraw, bardzo fajny, bardzo fajnie się sprawdził, także na pewno do niego wrócę. Tutaj jak widzicie nawet jest narysowany, ja często gęsto myłam tym środkiem właśnie grilla, żeby go porządnie doszorować, doczyścić. No i oczywiście tam jeśli chodzi o ubrania, tak jak wspomniałam, jakieś tam odtłuszczenia i tak dalej, bardzo fajnie to wszystko schodzi. Kuchenki, mikrofalówki, piekarniki, jak najbardziej tym również można czyścić, więc super, super, ale wiem, że nie wszędzie ten produkt można kupić, bo ja szczerze powiedziawszy, to mi poleciła koleżanka i no trochę się najeździłam za tym produktem i znaczy najeździłam. Ja gdzieś byłam w sklepie, po prostu zerkałam za tym produktem, ale jego wszędzie nie jest tak wszędzie ogólnie dostępny, tak? No i słuchajcie, przedostatnią pozycją, jaką chciałabym tutaj Wam polecić, jest to maska <laughs> Among the Stars i jest to maska, która, słuchajcie, poprawia teksturę skóry, wygładza, uelastycznia. Maska w płachcie stworzona na bazie ekstraktu z kawy. Genialna, słuchajcie, genialna, bardzo fajnie, bardzo fajny skład. Rano faktycznie wygląda się, bo ona tutaj pisze, że to jest, wiecie, dla gwiazd, nie?
<laughs> Więc rano się shininguje, po prostu skóra lśni. Jest naprawdę genialna i godna polecenia, naprawdę, słuchajcie, ja to dostałam jako, wiecie, dodatek do zakupów, które zrobiłam w Douglasie i pan po prostu mi go polecił, powiedział, że jest super i nie będę żałować i będę do tej maseczki wracać, więc faktycznie jest to produkt koreański, także no naprawdę, naprawdę super. Dawno nie miałam tak fantastycznej maski w płachcie i tak fajnie nawilżonej, takiej, wiecie, z takim fajnym składem, także genialna, polecam. Jeżeli ktoś ma ochotę sobie nabyć, to jak najbardziej na tak. I ostatnim produktem dzisiaj w Denku jest to krem też koreański. Ja go kupiłam, słuchajcie, w Rossmannie, takie opakowanko w środku. Ma on taki delikatny zapach jakby wiśniowy. O. I ten krem, słuchajcie, jest bombowy. Ja ogólnie bardzo długo szukałam, słuchajcie, kremu, którym będzie mi matowił skórę pod makijaż. Ja ogólnie mam właśnie skórę z tendencją do przetłuszczania się, szczególnie wiosną i latem, bo zima, jesień to tak, umówmy się, jest taki spokojniejszy ten czas. I dużo, dużo kremów testowałam i niestety zazwyczaj to się kończyło tak, słuchajcie, że ja o godzinie 11 w południe po prostu cała się świeciłam i musiałam biegać z tymi bibułkami, żeby to sebum ściągać. Wyglądało to po prostu tragicznie. Aż natrafiłam właśnie kiedyś na promocję i to w sumie pani przy kasie mi wcisnęła, że tak powiem. Ja tak, no dobra, tam nie wiem, chyba 19 zł czy 18 kosztował na promocji, więc mówię, a dobra, wezmę. I powiem Wam, mega, ale to mega mnie zaskoczył, więc jeżeli ktoś szuka kremu, który bardzo fajnie, szybko się wchłonie i zmatowi skórę, to jest po prostu genialne. Ma bardzo fajny skład. Ja już w tej chwili zużywam chyba trzecie opakowanie. Poleciłam go również swojej koleżance, więc również jest zachwycona. Jest to Suns z firmy Sunsu i naprawdę gorąco, gorąco polecam. Świetny skład, tutaj ma aloes i kwas hialuronowy. No i nie wiem, co tutaj jeszcze. Gliceryna oczywiście, jakieś tam troszeczkę alkoholu, olej, woda, ale ogólnie słuchajcie, naprawdę jest genialne. Polecam, jeżeli ktoś szuka właśnie kremu do zmatowienia, to to jest właśnie pozycja, która jest godna, godna polecenia i ja stosuję, tak jak mówię, już chyba trzecie opakowanie i do niego na pewno będę wracać.
a to idzie do śmieci. Także to, słuchajcie, takie produkty dzisiaj dla Was przygotowałam, jeśli chodzi o właśnie o Denko. Także piszcie koniecznie, czy któreś z tych produktów już u Was się w Waszych domach znalazło, czy coś z tych rzeczy testowaliście. Jestem bardzo ciekawa. No i oczywiście, słuchajcie, jeżeli się Wam mój dzisiejszy filmik podobał, moje pierwsze denko, to proszę o łapeczki w górę. Jeżeli ktoś z przypadku trafił na mój filmik, to serdecznie i ciepło zapraszam do subskrybowania mojego kanału, oczywiście z dzwoneczkiem, żeby nic Was nie ominęło. No i oczywiście zapraszam Was w przestrzeń instagramową, tam też również można mnie odnaleźć i złapać ze mną kontakt. Także słuchajcie, jeżeli nie odpisuję od razu <laughs> na jakieś komentarze, czy właśnie na Instagramie, nie gniewajcie się, bo albo może nagrywam, albo jestem może w pracy, albo gdzieś po prostu biegam, także jak tylko łapię odrobinę czasu, uwierzcie mi, że dla Was zawsze staram się być i odpisywać, żeby Was tutaj w żaden sposób nie zaniedbywać. Także kochani, już kończę na dzisiaj. Mam nadzieję, że było ciekawie i fajnie. I to wszystko by było, także żegnam się, kochani, z Wami. Do zobaczenia, do następnego filmiku. Pa!